100%.
Czasami to jest przedziwna sytuacja, bo ma reprezentacja swojego kucharza, tak jak ma pierwsza ta dorosła i pamiętamy, z problemami żołądkowymi zaczynał mecz Łukasz Piszczek, zmuszony był do opuszczenia murawy.
Już idę do domku mojego Mateusz.
Tutaj też dba o detale Polski Związek Piłki Nożnej, ma reprezentacja U21 swojego kucharza. Wszyscy się czują dobrze, a Bartek Kapustka ma problem. O co chodzi? Jakieś cukierki ze stacji benzynowej, czy coś innego się wydarzyło?
Nie no, nie sądzę, żeby kupił coś na stacji. Ale tak poważnie mówiąc, no rzeczywiście to wszystko jest tak rozbudowane, że każdy detal i szczegół jest bardzo ważny w reprezentacji Polski.
Jak ty bale.
Natomiast no dobrze, to tylko jeden piłkarz, a nie wiesz, ma tej trzech, czterech, którzy by teraz musieli zostać w szatni i korzystać na zmianę z toalety, a więc no tyle dobrze, że tylko trafiło na jednego piłkarza.
Widzimy w dobrym humorze wiceprezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Marek Koźmiński, także doradca prezesa Zbigniewa Bońka Piotr Burlikowski, ludzie z zarządu Polskiego Związku Piłki Nożnej. Trzeba powiedzieć, wszyscy się przyglądają młodzieżówce, bo też wiemy, że tutaj praktycznie cały sztab dorosłej reprezentacji przyjechał do Gdyni, pozostał i jest już po pierwszych analizach, bo miałem okazję porozmawiać z selekcjonerem Adamem Nawałką, już jest po pierwszych analizach meczu z Meksykiem. Widzimy też na trybunach byłego prezesa PZPN-u Michała Listkiewicza. Natomiast, no powiem szczerze, sytuacja w grupie nam się szalenie skomplikowała po tym, co wydarzyło się na Wyspach Owczych.
Fajnie do buzi.
2-2 i to my goniliśmy ten wynik, grając w dziesiątkę, bodaj w 94 minucie.
Wyciągnij. Fuj.
Bramka wyrównująca dla biało-czerwonych.
Sorry.
Nagrywasz, nie?
Mamy, Pawle, w tej chwili 8 punktów, 2 zwycięstwa, 2 remisy, bilans bramkowy 19-5. No, Duńczycy idą jak burza.
O, zobacz, tam Filip będzie, nie?
Oni mają komplet zwycięstw, bilans bramkowy 19-2.
Na samym końcu.
Jak przypominam sobie poprzednie eliminacje do tego turnieju w Polsce, wtedy na 30 możliwych punktów zdobyli Duńczycy 28.
Ale Mateusz gdzie jest?
No weź tam.
Stefan Majewski, człowiek, który ma w głowie szkolenie, także będzie się przyglądał, bo wiemy, jak są wyszkoleni Duńczycy. Jeszcze jedna ciekawa informacja przed pierwszym gwizdkiem sędziego. Wyobraź sobie, że duńska federacja ma zatrudnione kilku trenerów, którzy jeżdżą po klubach i szkolą zawodników w różnych kategoriach wiekowych. To znaczy przyjeżdża sobie trener z federacji do klubu i niezależnie od tych zajęć w drużynie klubowej, on z reprezentantami kraju odbywa dodatkowe treningi, płaci za to federacja i szkoli się
Tato, gdzie został Mateusz bez ciebie?
No.
tego chłopaka.
To bardzo, bardzo ciekawy pomysł. No, może w końcu też dojdzie do nas taka myśl szkoleniowa i ci trenerzy, którzy są zatrudnieni w PZPN, będą
Miałeś po niego pilnować.
Tata go pilnował.
mieli możliwość, żeby to zrobić.
Ja jestem ciekaw, jak tutaj reagowaliby u nas trenerzy klubowi, czy
Dlatego nie ma.
Zaraz będzie.
akceptowaliby całą sytuację, czy też no, byłoby oponowaniem, co mi tutaj będzie przyjeżdżał jakiś trener z federacji, zabierał zawodnika, on ma wypoczywać, a nie dodatkowo trenować.
Nie. Ja zaraz pójdę z tobą kawę wypiję.
Ale na pewno się nad sprawą trzeba zastanowić, patrząc, jak na przykład są wyszkoleni młodzi piłkarze reprezentacji Danii, no to już w tej chwili pojawiają się na murawie Stadionu Miejskiego w Gdyni.
No oni z dwóch różnych wychodzili.
Nie ma wielkiej frekwencji. Nie wiem, czy to jest bardziej zasługa w cudzysłowie pogody, czy też stanu punktowego drużyny i tego ostatniego wyniku z Wyspami Owczymi.
Zobacz, idzie mecz. Idzie tak. Widzisz? Ding, ding.
Piekielnie trudny mecz dla biało-czerwonych i bardzo ważny wieczór dla futbolu duńskiego.
Stoją chłopaki.
Najpierw młodzieżówka w Gdyni, a potem wiemy w Dublinie. Dorosła reprezentacja Danii gra rewanżowe spotkanie barażowe o prawo gry na Mistrzostwach Świata w Rosji latem przyszłego roku. Za chwilę o składach, o taktyce. Najpierw hymny obydwu państw.
Ten idzie stoją tak idzie. Widzisz, idzie, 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 są chłopaki. Idzie tak.
Mimo że dziś bez Billinga, bez Nissena, to trzeba powiedzieć, selekcjoner Niels Frederiksen ma naprawdę mocną reprezentację na czele z Dolbergiem z Ajaxu Amsterdam. Mazurek Dąbrowskiego.
Mamo, patrz. Jak ten ma zamknięte oczy.
Umyj się.
Napięcie na twarzach reprezentantów Polski, wielka motywacja, ale też świadomość, jak to będzie trudny mecz. Na kogo stawia dzisiaj Czesław Michniewicz? Wiemy, że nie mógł postawić